Czy możliwe jest, że Twoja emerytura może być wyższa niż myślisz? Mickiewicz tutaj i to, co zaraz usłyszysz, może całkowicie zmienić Twoje spojrzenie na świadczenia po 65 roku życia. Ale zanim wyłączysz ten film, odpowiedz sobie na jedno pytanie, czy należałeś kiedyś do OFE? A może pracowałeś dalej po przejściu na emeryturę, nie zdając sobie sprawy, że te dodatkowe składki mogą mieć teraz znaczenie? ZUS nie mówi o tym głośno, ale pojawiły się nowe możliwości przeliczenia emerytur, z których wielu seniorów jeszcze nie skorzystało. Czy jesteś jednym z nich? Czy w Twoim przypadku 2025 rok może oznaczać realny wzrost świadczenia? Wyobraź sobie, że każdego miesiąca na Twoim koncie ląduje kilkaset złotych więcej, bez żadnych dopłat, bez zmiany trybu życia, bez dodatkowej pracy. Brzmi dobrze? Ale kto dokładnie się kwalifikuje? Jakie warunki trzeba spełnić? I co najważniejsze, czy trzeba działać natychmiast, zanim będzie za późno? Zaskakujące jest to, że nie wszyscy emeryci zostaną poinformowani automatycznie. Czy ZUS przeliczy Twoją emeryturę z urzędu? A może musisz sam złożyć wniosek, zanim coś przepadnie? Nie chcę zdradzać wszystkiego od razu, bo to, co za chwilę powiem, naprawdę zasługuje na Twoją pełną uwagę. Kliknij przycisk poniżej, aby dowiedzieć się, kto zyska, ile można zyskać i dlaczego rok 2025 to kluczowy moment. Nie przegap tej okazji, bo druga taka szansa może się już nie powtórzyć. Kliknij teraz i oglądaj dalej, razem sprawdzimy, co możesz zyskać. Mickiewicz tutaj, witam serdecznie wszystkich naszych drogich seniorów. Jeśli masz już 65 lat lub więcej i pobierasz emeryturę, to musisz wiedzieć, że być może przysługuje Ci możliwość ponownego przeliczenia tej emerytury. Wiele osób, szczególnie tych, które pracowały po przejściu na emeryturę lub były członkami Otwartego Funduszu Emerytalnego OFE, nie zdaje sobie sprawy, że mają szansę na wyższą emeryturę. Co więcej, możliwość ta istnieje w roku 2025, kiedy przeliczenie emerytury może przynieść Ci realne korzyści finansowe. W tym filmie pokażę Ci, kto dokładnie może skorzystać z tej okazji, jak złożyć odpowiedni wniosek i jakie dokumenty będą potrzebne, aby Twój wniosek o ponowne przeliczenie emerytury został przyjęty i rozpatrzony przez ZUS. Być może masz wątpliwości, czy to naprawdę dotyczy Ciebie? Czy warto składać wniosek o ponowne przeliczenie emerytury? Chciałbym rozwiać te wątpliwości i pokazać Ci, dlaczego warto. Wiele osób nie wie, że przysługuje im prawo do przeliczenia emerytury na korzystniejszych zasadach, w szczególności jeśli kontynuowali pracę po przejściu na emeryturę lub byli członkami OFE przed 1 października roku 2017 roku. Warto to zrobić, ponieważ może się okazać, że Twoja emerytura wzrośnie o kilkaset złotych miesięcznie. To dodatkowe pieniądze, które mogą znacząco poprawić Twoją sytuację finansową. Przede wszystkim musisz wiedzieć, że ZUS nie dokona przeliczenia emerytury automatycznie.
To ty musisz złożyć odpowiedni wniosek, aby ZUS zaktualizował wysokość Twojego świadczenia. Warto wiedzieć, że niektórzy emeryci mogą być nieświadomi tej możliwości, przez co nie składają wniosków i tracą szansę na wyższe świadczenia. Jeśli nie złożysz wniosku, ZUS będzie musiał poczekać do momentu osiągnięcia przez Ciebie wyższego wieku emerytalnego, co może sprawić, że przeliczenie emerytury będzie opóźnione. Warto także pamiętać, że ponowne przeliczenie emerytury może dotyczyć nie tylko osób, które były członkami OFE, ale również tych, którzy pracowali po przejściu na emeryturę i odprowadzali składki do ZUS. Każdy dodatkowy okres składkowy po przejściu na emeryturę może być podstawą do przeliczenia świadczenia, co pozwala na zwiększenie wysokości Twojej emerytury. Jest to bardzo ważne, ponieważ część seniorów nie zdaje sobie sprawy, że po kontynuacji pracy ich emerytura może być wyższa, a tylko złożenie odpowiedniego wniosku umożliwia uzyskanie wyższego świadczenia. Ale jak złożyć taki wniosek? To bardzo proste. Wniosek o ponowne przeliczenie emerytury można złożyć na kilka sposobów. Po pierwsze, możesz udać się osobiście do najbliższego oddziału ZUS, gdzie pracownicy pomogą Ci wypełnić formularz. Po drugie, możesz skorzystać z platformy usług elektronicznych ZUS, PUE ZUS, co jest szybkim i wygodnym sposobem składania wniosków online. Jeśli nie masz dostępu do internetu lub nie chcesz składać wniosku online, możesz również wysłać go pocztą tradycyjną na adres odpowiedniego oddziału ZUS. Podczas składania wniosku ważne jest, abyś dostarczył wszystkie wymagane dokumenty, takie jak zaświadczenia o okresach składkowych i nieskładkowych. Pamiętaj, że ZUS będzie potrzebował pełnej dokumentacji, aby dokładnie obliczyć wysokość Twojej emerytury. Błędne lub niekompletne dokumenty mogą wydłużyć czas oczekiwania na rozpatrzenie wniosku, dlatego warto zadbać o to, aby wszystkie formalności zostały załatwione jak najszybciej. Czas oczekiwania na rozpatrzenie wniosku o ponowne przeliczenie emerytury wynosi do 60 dni, jednak w zależności od liczby spraw do rozpatrzenia lub brakujących dokumentów, ten czas może się wydłużyć. Dlatego warto regularnie sprawdzać status wniosku na PUE ZUS lub skontaktować się z infolinią ZUS, aby upewnić się, że Twoja sprawa jest rozpatrywana w odpowiednim czasie. Czego jeszcze warto się dowiedzieć? Jeśli złożysz wniosek o ponowne przeliczenie emerytury, nie musisz obawiać się, że proces ten będzie skomplikowany. ZUS jest zobowiązany do przeliczenia Twojej emerytury na podstawie nowych przepisów, jeśli spełniasz określone warunki. Na przykład, jeśli byłeś członkiem OFE i przeszedłeś na emeryturę przed 1 października roku 2017 roku, to przysługuje Ci prawo do przeliczenia emerytury według nowych zasad. To samo dotyczy osób, które kontynuowały pracę po przejściu na emeryturę i odprowadzały składki do ZUS. W takich przypadkach Twoje świadczenie może zostać zwiększone, a Ty będziesz mógł cieszyć się wyższą emeryturą, która pomoże Ci lepiej funkcjonować w codziennym życiu. Niezależnie od tego, czy chodzi o przeliczenie emerytury z powodu przynależności do OFE, czy też z powodu dalszej pracy po przejściu na emeryturę, pamiętaj, że każda taka zmiana w Twojej sytuacji finansowej może przynieść Ci dodatkowe korzyści.
I choć ZUS nie poinformuje Cię automatycznie o tej możliwości, to warto działać samodzielnie, aby nie stracić tej szansy. Właściwe działanie w tej sprawie może naprawdę poprawić Twoje życie na emeryturze, a dodatkowe pieniądze mogą poprawić Twoje warunki życia. Czasami to tylko kilka dodatkowych złotych miesięcznie, ale w wielu przypadkach może to być naprawdę duża kwota. Ponowne przeliczenie emerytury to także dobra okazja, by lepiej zrozumieć system emerytalny i zorientować się, jak działają różne składki i składki na ubezpieczenie społeczne. Warto korzystać z takich okazji, by lepiej zaplanować swoją przyszłość emerytalną. Jeśli masz jakiekolwiek pytania dotyczące przeliczenia emerytury lub potrzebujesz pomocy przy składaniu wniosku, zawsze możesz liczyć na pomoc doradców emerytalnych, którzy pracują w placówkach ZUS. Możesz również skontaktować się z infolinią ZUS, aby uzyskać szczegółowe informacje na temat tego, jak najlepiej złożyć wniosek o ponowne przeliczenie emerytury. I pamiętaj, że rok 2025 jest kluczowy, ponieważ w tym czasie pojawią się zmiany, które mogą pozytywnie wpłynąć na wysokość Twojej emerytury. Zrób to teraz, zanim będzie za późno, bo przeliczenie emerytury może być Twoją ostatnią szansą na zwiększenie świadczenia, które otrzymujesz co miesiąc. ZUS daje Ci tę możliwość, ale to Ty musisz podjąć działanie. Nie czekaj, nie zostawiaj tego na później, ponieważ ta szansa może szybko minąć. Warto podkreślić, że przeliczenie emerytury po 65 roku życia może być szczególnie korzystne dla tych, którzy wcześniej pracowali po przejściu na emeryturę. Dodatkowe składki, które zostały odprowadzone do ZUS, mają wpływ na wysokość Twojej emerytury. ZUS uwzględnia każdą przepracowaną chwilę, każdą odprowadzoną składkę i przelicza emeryturę na nowo, co może skutkować jej zwiększeniem. Dla wielu seniorów jest to szansa na poprawienie jakości życia i zapewnienie sobie większej stabilności finansowej w czasie emerytury. Choć może się wydawać, że proces ten jest skomplikowany, w rzeczywistości jest stosunkowo prosty, a samodzielne złożenie wniosku może sprawić, że otrzymasz większe świadczenie bez zbędnych trudności. ZUS, w ramach ponownego przeliczenia, bazuje na zgromadzonych składkach, które zostały odprowadzone po przejściu na emeryturę. Jeśli pracowałeś, a twoja emerytura została obliczona na podstawie wcześniejszych przepisów, teraz masz szansę na nowe, korzystniejsze obliczenie. Dodatkowe składki, które zostały odprowadzone w trakcie twojej dalszej pracy, mogą wpłynąć na wyższe świadczenie. Ważne jest, aby mieć świadomość, że proces ten nie odbywa się automatycznie i to od ciebie zależy, czy skorzystasz z tej szansy. Złożenie wniosku o ponowne przeliczenie emerytury jest twoim prawem, ale również odpowiedzialnością. Im wcześniej to zrobisz, tym szybciej zaczniesz cieszyć się wyższą emeryturą. Może się zdarzyć, że nie wszyscy seniorzy będą wiedzieć, że mogą skorzystać z tej możliwości. ZUS nie będzie cię informował automatycznie o przysługującym przeliczeniu, więc to ty musisz być świadomy swoich praw.
Jeśli nie skorzystasz z tej opcji, Twój wniosek o ponowne przeliczenie zostanie rozpatrzony dopiero wtedy, gdy osiągniesz wyższy wiek emerytalny, który w wielu przypadkach może być wyższy niż 65 lat. Dlatego tak ważne jest, aby nie odkładać tego na później, tylko jak najszybciej złożyć wniosek i sprawdzić, czy Twoja emerytura może zostać podwyższona. Złożenie wniosku nie jest skomplikowane. Jak już wspomniano, można to zrobić osobiście w najbliższym oddziale ZUS, online za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych ZUS, PUE ZUS lub tradycyjnie, wysyłając wniosek pocztą. Każda z tych opcji jest dostępna, a decyzja o tym, którą wybrać, zależy od Twoich preferencji. Warto jednak pamiętać, że jeśli zdecydujesz się na wysyłkę pocztową, czas oczekiwania na odpowiedź może się wydłużyć. Natomiast za pośrednictwem PUE ZUS wszystko odbywa się szybciej i wygodniej, bez konieczności wychodzenia z domu. W trakcie składania wniosku będziesz musiał dołączyć odpowiednie dokumenty, takie jak zaświadczenia potwierdzające okresy składkowe i nieskładkowe, a także wszelkie inne dokumenty, które mogą być wymagane do udokumentowania Twoich dodatkowych okresów pracy po przejściu na emeryturę. Ważne jest, aby dokładnie sprawdzić, czy wszystkie dokumenty są kompletnie wypełnione, ponieważ jakiekolwiek błędy mogą opóźnić cały proces. Jeśli nie jesteś pewny, jak wypełnić wniosek, zawsze możesz poprosić o pomoc pracowników ZUS lub skorzystać z pomocy doradców emerytalnych, którzy pomogą Ci przejść przez cały proces bez trudności. Czas oczekiwania na rozpatrzenie wniosku o ponowne przeliczenie emerytury wynosi do 60 dni. ZUS jest zobowiązany do udzielenia odpowiedzi w tym czasie, jednak jeśli wnioski są skomplikowane lub wymagają dodatkowych dokumentów, czas ten może się wydłużyć. Dlatego warto regularnie sprawdzać status swojego wniosku, aby mieć pewność, że cały proces przebiega zgodnie z planem. Dzięki temu, jeśli wystąpią jakiekolwiek opóźnienia lub problemy, będziesz mógł na czas zareagować i dostarczyć brakujące dokumenty. Ponowne przeliczenie emerytury może naprawdę zmienić Twoje życie na lepsze. W zależności od Twojej sytuacji, może się okazać, że otrzymasz dodatkowe kilkaset złotych miesięcznie. Choć nie jest to suma, która diametralnie zmieni Twoje życie, to może znacząco poprawić komfort życia na emeryturze, zwłaszcza gdy chodzi o codzienne wydatki. Często niewielka suma może w praktyce stanowić dużą różnicę. Dodatkowe środki mogą również umożliwić realizację marzeń czy poprawę jakości życia seniora. Dzięki ponownemu przeliczeniu emerytury możesz poczuć się pewniej finansowo, mając więcej środków na życie. Warto, aby każdy senior wiedział, że ma prawo do ponownego przeliczenia swojej emerytury, szczególnie w sytuacjach, gdy nadal pracował po przejściu na emeryturę lub należał do OFE. W 2025 roku te zmiany mogą dotyczyć wielu osób, które nie składały jeszcze odpowiednich wniosków. Upewnij się, że ty również nie przegapisz tej szansy.